Creme de la creme, no to chciałem powiedzieć. O! Angel! Ależ pięknie wszedł i jeden do jednego, trzy minuty. Kurde, ja, ale wie, ja, ja wiem, że to zawsze powtarzam i to może wkurzać, jednak ja tego nie rozumiem. Pastore z ostrego, gol, gol, gol! dwa dwa, dziesięć minut przed końcem! Czegoś takiego się nie spodziewałem, przecież ta piłka to, to taki flaczek to był, no nie wiem jak to określić, sami zobaczcie. Dybala znajduje Di Marię, który odnajduje się w roli skrzydłowego. Angel Di Maria. Di Maria podaje, Carlos Tevez zejście, strzał i tak, mówiłem, że wygram, a wy we mnie pewnie nie wie... No nie, no wiem, że we mnie wierzycie. trzy dwa, no co za finish, kluczowe sześć minut spotkania. Pastore doskonale do Dybali, ten doszedł do... Gol! Gol, gol! Byłem pewien, że ta piłka przeleciała obok bramki, jednak Dybala trafia. Oj, przepraszam, że uderzyłem w mikrofon, nie jestem do tego przyzwyczajony. Co za podanie Carlos Tevez, dwa zero, no nie wierzę. dziesięć minut i prowadzimy naprawdę wysoko. Cieszę się, że wiecie, ten zwód mi wyszedł. Przepraszam za spoiler swoją drogą, no ale tak musi być. Carlos Tevez, dzięki. Gol, gol! <laughs> Mamy bramkę! trzy dwa i prowadzimy. Oczywiście przepraszam za ten spoiler, definitywny gol. Tevez do ciula i to jest pierwsza bramka Koreańczyka, przepraszam, dla drużyny. Prowadzimy już, tak, tak prowadzimy, że ten mecz wygramy. Dobra wymiana podań. Di Maria musi wrzucić i Tevez musi wykończyć. jeden do zera. Fatalny, jaki tam fatalny wolej. Przepiękna bramka naszego napastnika. Nie, no, oczywiście też przesadzać nie będę. No, zwykłe wykończenie.
Pierwszy kontakt.
Młodego piłkarza z piłką, natychmiastowa strata. Jednak teraz posyła piłkę do Di Marii. Ten podaje do Teveza. Tevez na pustą bramkę. dwa zero. Pereira gol, gol, gol. trzy jeden. Trochę zwlekałem z wykończeniem, jednak liczy się efekt końcowy. I z pierwszej piłki gol w debiucie. Fantastyczny finish. cztery jeden. Wygrałem i jestem na drodze do Ligi Drugiej. Gdzieś tu jest miejsce, z którego Florencji zawsze trafia do siatki, tylko najpierw muszę ominąć te boty. No to może być trudne. O, to może być tutaj. Florencji, a nawet zewnętrzną chciał uderzyć. No może teraz Florencji. Ja muszę zacząć grać nim na napadzie, serio, to jest niemożliwe. I Pastore na sześć do jednego. Di Maria i Sanabria siedem jeden. Carlitos, dobry zwód technicznie, tym razem trafia do siatki jeden jeden.
Tevez mocny! Uff, tak! dwa dwa! Ależ genialnie się zachował nasz nowy napastnik i umieszcza piłkę w siatce trzy dwa. Ten chłopak jest niesamowity. Co ma... Oj, oj, niecelnie jednak, czy Carlitos... Carlitos zdobywa hat-tricka, gratulacje. I Tevez ucieka wszystkim. I no właściwie to doskonale wiecie, czym to się może zakończyć. Di Maria z woleja jeden zero. Ten argentyński tercet z przodu jest wyśmienity. Palacio, przyjęcie, uderzenie, powrót do drużyny w wielkim stylu jeden do zera.
Ciul.
Fajnie grał, ale ja muszę wygrywać. Kurzawa, przyjęcie, uderzenie dwa do zera. Pierwszy gol lewego obrońcy w barwach naszej drużyny.
Co jak co ja wiem.
Gratulacje. Wiem już, że ten mecz wygrałem, mój przeciwnik kompletnie nie atakuje. I zawiedziony jestem, a w międzyczasie Pastore. Gol! Ale to będzie Tevez wymierzający ostateczny cios chwilę po stracie bramki. To jest koniec, ostatni gwóźdź do trumny. Czy będzie odpowiedź Pastore? Dziękuję bardzo, dwa jeden, gramy na poważnie.
Sissoko.
Ładnie przetoczył piłkę, ale koniec tego dobrego kontratak Parolo. Za... Naprawdę to kurde było... No, no, lżej się nie dało podać, ale proszę państwa, to jest Florenzi, Frole... Tak! dwa dwa, jak widzicie, mój obrońca potrafi strzelać lepiej niż nie jeden żołnierz, gratulacje. Tevez, przyjęcie, strzał, tak, trzy trzy, mówiłem, że sobie spokojnie poradzę. No, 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 no to można jeszcze to wygrać. Pastore, przyjęcie, strzał i wreszcie mamy bramkę. Kolejny gol Javiera w tym odcinku. Bardzo dobrze, jest opcja. Jest opcja, moi drodzy, by to wygrać. Żadnego zero do zera już nie będzie. Tevez! I Sanabria zewnętrzną częścią stopy. Ten chłopak nas nie zawodzi. Gwiazda rodzi się na naszych oczach. dwa zero i są pierwsze trzy punkty w lidze drugiej.